L G O L E D, ale ekran, jestem zszokowany, jaka to jest technologia. Mamy aktualizację oprogramowania, którą trzeba będzie zweryfikować i pobrać oczywiście. A oprogramowanie to zero cztery pięć zero pięć sześć. Ale jest obraz, szok! Proszę zobaczyć. Szokująca jakość. Jest informacja na stronie producenta poprawki i poprawki małych bugów w software'ze. No to nie za wiele. Konkluzja jest taka, iż nie widzimy żadnych dodatkowych jakby funkcji. Płynność jest idealna. Można byłoby powiedzieć, że ten telewizor to był strzał w dziesiątkę, a że L G dodaje aktualizację po tylu latach, to jest też wspaniała informacja. No i to tyle na dzisiaj, moi kochani. Historia prawdziwa. Człowiek, który wymęczył telewizor L G O L E D do granic możliwości. Ale odblaskowy to on jest, prawda? No właśnie. Pozdrawiam i polecam. Wow. Jaki ma nóż. Fajny, no. Super.